Witaj na praktyce dla głębokiego jogowego oddechu. Dzisiaj porozciągamy klatkę piersiową, wydłużymy boki ciała. Skupimy się na synchronizacji ruchu z oddechem, tak żeby oddychać pełniej, głębiej. Głęboki wdech doda nam energii, a długi, spokojny wydech wyciszy i rozluźni. Inspiracją dla tego filmu była ta przestrzeń, którą widzisz wokół mnie. I z kolejnym wdechem unieś ręce do góry. Z wydechem skręć się w prawo. Prawą rękę odłóż za plecami, lewą na kolanie. Po czym wyciągnij prawą rękę do tyłu, lewą do przodu, pociągnij rękoma daleko od siebie i z wydechem wróć do centrum. Potem unieś ręce do góry, wdech i z wydechem skręć się w lewo. Lewa ręka za plecami, prawa na kolanie. Potem wyciągnij prawą rękę do przodu, lewą do tyłu. Pociągnij nimi daleko od siebie, wdech i z wydechem wróć do centrum. Następnie z wdechem otwórz klatkę piersiową, wyciągając ręce daleko za siebie, a z wydechem chwyć za łopatki, delikatnie zaokrąglając górę pleców, pochylając głowę w kierunku łokci. I raz jedna ręka jest na górze, raz druga. Wdech i wydech. W rytmie Twojego oddechu. Powoli przejdź do leżenia na macie, asekurując się z tyłu za plecami rękoma. Odłóż łagodnie plecy i z wdechem przenieś ręce za głowę. Z wydechem wróć rękoma wzdłuż tułowia. Wdech na cztery, wydech na osiem. Chyba że to osiem będzie, nie będzie dla Ciebie jeszcze dzisiaj komfortowe. Wtedy licz do sześciu z wydechem. Wdech do czterech, wydech do ośmiu, ewentualnie do sześciu. I znowu synchronizujesz ten ruch. Powoli napełniasz ciało powietrzem z wdechem, przenosząc ręce za głowę. Z wydechem licząc, wracasz rękoma wzdłuż tułowia. Wyobrażaj sobie, jak napełniasz ciało powietrzem z wdechem, a z wydechem ciało oczyszcza się. Powietrze uchodzi przez nos na zewnątrz.
Wdech i wydech. Teraz zostaw ręce za głową i będziemy rozciągać nasze ciało po ukosie. Prawa noga, lewa ręka, potem lewa noga, prawa ręka. Wdech, prawa noga, lewa ręka daleko od siebie. Wydech, rozluźnij. Wdech, druga strona. Lewa noga, prawa ręka. Wydech, rozluźnij. I z wdechem szukasz rozciągnięcia, wydłużenia. Z wydechem rozluźniasz. Potem druga strona, to samo. Następnie złap za łokcie, dłonie ułóż na łokciach. Prawą nogę połóż na lewej, krzyżując stopy, krzyżując nogi w kostkach. I wydłuż prawą stronę tułowia. Prawy bok, prawe żebra rozciągają się, prawa pacha. Poczuj, jak teraz pod prawy, pod prawy bok dostaje się dużo powietrza, jak prawa strona ciała intensywnie rozszerza się z wdechem. Wróć do centrum i to samo na drugą stronę. Ułóż lewą stopę na prawej, krzyżując nogi w kostkach i wydłuż lewy bok. Lewy bok ciała, lewe żebra, lewą pachę. Znowu poczuj, jak dużo powietrza dostaje się do lewej strony klatki piersiowej, jak ona intensywnie rozszerza się. Wróć. Cały czas uwaga Twoja jest przy oddechu. Wdech przez nos, wydech przez nos. Czuj swoje ciało, obserwuj oddech. Przełóż dłonie na boki, doklej barki, ugnij nogi w kolanach i z kolejnym wydechem odłóż kolana na lewo, głowę zwróć w prawo. Skręć klatkę piersiową, kręgosłup. Wdech, wróć i wydech, druga strona. Pra- kolana na prawo, głowa na lewo.
Oddech cały czas płynie. Wdech, wróć do centrum, wydech. Odłóż stopy blisko pośladków. Palce stóp patrzą do przodu maty. Pięty blisko bioder. Z kolejnym wdechem unosisz biodra, potem plecy kręg po kręgu, a z wydechem kręg po kręgu wracasz na matę. Ręce są wzdłuż tułowia doklejone do maty i wdech, miednica, a potem kręg po kręgu, plecy do góry, wydech, dół. Tyle, ile trwa wdech, tyle trwa jeden ruch, tyle, ile trwa wydech, tyle trwa ruch przeciwny. I tu też możesz dodać dla uspokojenia myśli, dla większej koncentracji na tym ruchu i oddechu mm, liczenie w myślach. Do czterech przy wdechu, do ośmiu, ewentualnie do sześciu przy wydechu. Dodajemy jeszcze ręce z wdechem. Biodra idą do góry, a ręce idą za głowę, a z wydechem powoli biodra wracają na matę, ręce wzdłuż tułowia. I kontynuuj. Wdech, dwa, trzy, cztery. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Połącz podeszwy stóp razem, kolana luźno opuść na boki. Wnętrza dłoni zwróć do nieba. Barki luźno opadają na matę. I obserwuj swój oddech. Najpierw zahaczając uwagę w okolicy pępka. Poczuj, jak z wdechem pępek unosi się, z wydechem opada. Żeby ułatwić sobie tę obserwację, możesz też położyć dłonie wokół pępka. Potem przenieś powoli swoją uwagę na dolne żebra i zauważ, jak dolne żebra rozchodzą się na boki, a potem zbliżają do siebie z każdym kolejnym wdechem i wydechem. Również tu możesz ułożyć dłonie, żeby poczuć ruch żeber. Potem przenieś uwagę na mostek. Wdech, mostek unosi się, wydech opada, a potem zauważ, jak poruszają się Twoje szczyty ramion.
W górę i w dół. I powoli już skrzyżuj nogi, podpierając się rękoma. Wstań, usiądź znowu na macie, wydłużając kręgosłup. Weź głęboki wdech przez nos do gardła, do klatki piersiowej, do brzucha i długi, spokojny wydech od brzucha przez klatkę piersiową, gardło i nos. Zwróć uwagę już, czy oddycha Ci się tak samo, czy inaczej niż na początku praktyki. Zwróć uwagę, jak poruszają się obojczyki w górę i w dół z każdym wdechem i wydechem. Jak poruszają się żebra, rozszerzają się na boki, rozszerzają się ku tyłowi. Zauważ, jak porusza się pępek, odsuwa się z wdechem od kręgosłupa, a z wydechem przybliża. Weź, bierz każdy wdech powoli, napełniając powietrze cały swój tułów, oddychając jakby do każdej komórki Twojego ciała. A wydech pozwól, żeby odbył się do końca. Długi, spokojny wydech zadział się sam. Złóż już dłonie na środku klatki piersiowej. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą wspólną praktykę. Jeśli Ci się podobało, to subskrybuj mój kanał i do zobaczenia już wkrótce.